Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to będzie omówienie patcha 4.16. A nie jest taki duży patch, od razu mówię. Raczej są tylko zmiany w Cassiopei plus jakieś tam małe bugfixy, także nic, nic wielkiego. Przejdźmy dalej. Azir ma wejść do ligi <laughs> jakoś niedługo w tym patchu, także zobaczymy, co to za gościu będzie. A z tego, co tam widziałem go na PBE, to całkiem ciekawie się zapowiada. A więc no jestem ciekawy, czy ta postać będzie grana jakoś bardziej, no bo Gnar niby jest ok, ale raczej nie jest jakoś tak bardzo grany, więc no zobaczymy, jak będzie z Azirem po prostu. A Cassiopeia, jak już mówiłem, zmiany, zmiany. I tutaj najbardziej zmieniona jej pasywka. Teraz będzie działała na zasadzie stacków, więc no zmieni się totalnie tak naprawdę. No jestem ciekawy właśnie, bo w teorii bardzo fajnie to wygląda, te wszystkie premie do AP, plus 25% CDR i leczenie ze swojego E, także jest bardzo, jak mówię, w teorii fajne, tylko jestem ciekawy, w jakiej minucie tyle stacków będzie można zdobyć. No bo plus 30% AP no to jest naprawdę, naprawdę dużo, zważając na to, że jeszcze Abyss, nie Abyssal, tylko Deathcap również daje procentowe ilości AP, także strasznie dużo AP można na nie wyciągnąć. A no więc jestem bardzo ciekawy. Także zobaczymy. A Q dostało buffa na przeliczniki, także fajnie. W dostało nerfa na base oraz na przeliczniki, ale tutaj się wszystko zostaje tak samo, spowolnienie spoko. E będzie oddawało nam manę, która jest procentowo od całej many. Ja tutaj się zastanawiałem nad buildem na Cassiopeia coś w stylu Ryze'a, wiecie? Coś jak Roa, Kropelka i może nawet jakiś... Nie, Frozen Heart nie ma sensu, bo macie CDR całe. Ale jakiś taki item pod manę ogólnie ją zrobić. Może być to całkiem ciekawe, myślę. I tutaj skalowanie dostało na piątym poziomie buffa o 0,5. Nic wielkiego, ale no spoko. Myślę, że E jest skillem, który się pierwszy się, wiecie, leveluje, więc na piątym poziomie jest to buff oczywiście, więc no spoko, spoko. Tylko że nie mamy takiego tam na trzecim poziomie nie mamy aż takiego damage'u, także no early trochę nerf, ale mid game buff, po prostu tak to zrobili. A tutaj niby coś poprawili to, żeby lepiej ultowała, także no miejmy nadzieję, że będzie to działać lepiej. A Renekton w końcu będzie normalnym krokodylem. Już dużo ludzi, myślę, że to zauważyło, że jest taki maluteńki Renekton, także zostało to naprawione, dobrze. I dodali mu nowy portret, także Spoko. A Brand do Erki dodali mu celowniki, jak będzie przeskakiwało to. No ja używam smartcastu, także nawet tego nie zauważę. No jak ktoś używa smartcastu, to też tego w ogóle nie zauważy. A na Corkim był taki mały bug, nie jest on jakoś bardzo dużo znaczący. Jeśli dawaliście W, skakaliście, ktoś wam przerwał wasze W, to i tak zostawialiście ten ogień tam, gdzie mieliście dolecieć, także naprawili bug, nie jest to nic wielkiego, totalnie nic wielkiego. Gnar, a tutaj wprowadzili to na kilka postaci, że jego ulti może zostać użyte na tamtę ścianę Anivii, na jakiegoś skilla Azira, ulti Jarvana i Pilara Trundla, także myślę, że to jest fajna sprawa, myślę, że tutaj jakieś synergie się mogą wywiązać z tego, że Anivia może... Jest to jakiś tam lekki buff Anivii, można powiedzieć, nie jest to jakiś tam ogromny buff oczywiście, ale no zobaczymy. A mały bug był na Ireli, szczerze powiedziawszy nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, że jeśli dajecie Q i ktoś was powstrzyma, czyli na przykład da wam stuna czy cokolwiek, albo nie wiem, snera, to i tak zadacie obrażenia, mimo tego, że nie dolecieliście do gościa. Także no już teraz nie zadacie obrażeń. Szczerze powiedziawszy nie wiedziałem o tym. Przyznam się, nie wiedziałem o tym. Także no, dobrze, że naprawili. A Poppy tutaj jest to samo co u Gnara, czyli że można, jak tam o ścianę się uderza Poppy za pomocą jej skilla E, tak teraz możecie uderzyć o ścianę Anivii i resztę tych wszystkich rzeczy. Shen, tu jest taki raczej hehe, hehe bug fix. Było coś takiego, że jeśli ktoś umarł i daliście przez niego E, czyli waszego dasha, to zwracało wam energię. Taki niby bug, ale no, kto dashował przez martwe ciało? No myślę, że raczej nikt. A Varus, tutaj szczerze się przyznam, że nigdy w życiu nie grałem Varusem, więc nie pamiętam, jak to było kiedyś. Pamiętam, że, znaczy mówili mi ludzie, że to działa na zasadzie tego, że jak wypuszczacie strzałę, to macie kółko wokół siebie, później to zmienili na prostą strzałę. No i teraz wrócili po prostu do kółka, że podobno tak jest niby lepiej tak było ludziom. Także spoko. Chyba spoko. No ja, jak mówię, nie gram w ogóle Varusem, więc ciężko mi powiedzieć, czy to jest buff, czy cokolwiek. A Vayne tu jest to samo, co na Poppy i na Gnarze, czyli że można za pomocą swojego E przybić gościa do ściany Anivii itp. Itd. I tu jest podobno duży, duży buff, że dużo ludzi strasznie na tym Władimirze narzekało, że E źle leczyło. Znaczy no nie leczyło tyle, ile powinno, także Także no fajnie. Myślę, że jest to buff na Wladimira na topie, także jeśli ktoś tam lubi sobie Wladimira na topie pograć, to, ale coś tam narzekał, że nie działa czy cokolwiek, to sugerowałbym go znowu sprawdzić. Sugerowałbym sprawdzić znowu. Zileanowi dali taki gadżet, że jak dostajecie ulti Zileana na siebie, to macie ekran, wam się jakoś tam bardziej świeci czy cokolwiek. Nie wiem, jak to wygląda, ale no fajnie. To było, ktoś tam na Reddicie zrobił temat o tym i wprowadzili to, także bardzo fajnie, że słuchają swoich graczy. A tutaj jakieś biografie wprowadzili, chyba spoko, nie wiem, ja nigdy chyba żadnej nie czytałem, więc dla mnie to tam obojętne. A zmienili nam cztery portreciki. Cassio, Renekton, Akali, Orianna. I moim zdaniem ta Orianna jest strasznie biedna. Nie wiem, mi się totalnie nie podoba Orianna. Cassio, Renekton i Akali. Akali też tak, chociaż Akali może być, ale nie, Orianna mi się tak nie podoba strasznie. Ale no myślę, że to jest kwestia gustu, prawda? Tutaj był taki mały bug z flashem, też ludzie troszkę na to marudzili, że jak dawaliście flasha, to po flashu staliście w miejscu, zamiast cały czas się poruszać. Także teraz się będziecie już od razu poruszać po flashu. A nie jest to jakiś tam duży cokolwiek zmiana, ale spoko. Będzie nowy ten tryb gry, cały Ascension się będzie nazywał. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Będzie to taka, można powiedzieć, arena, gdzie cały czas się bijecie. Może być ciekawe, na pewno będę to sprawdzał. Może coś tam nagram na YouTube w sumie z tej mapki. Bo jestem ciekawy tej mapy, szczerze powiem. Tutaj poprawę w historii meczów, spoko. Tutaj usunięte jakieś tam błędziki. Czy tutaj było coś takiego? Aha, tutaj było to ze smokiem, że smok zadawał za dużo obrażeń, także naprawili. Ja tego nie zauważyłem, no ale no, chyba dobrze. I tutaj nic takiego wielkiego. I chyba tyle. Dwa skiny. Galaktyczny Azir, czyli skin, który będzie od razu przy wyjściu. Oraz skin do Kha'Zixa. I szczerze powiem, że zastanawiam się, czy sobie go nie kupić, bo ostatnio gram dużo Kha'Zixem. I kurde, ładnie wygląda, ładnie, muszę przyznać. Także się zastanowię, czego nie kupić na jakimś koncie. Także tyle. No jak mówiłem, jest taki duży patch, a zmiana we Władimirze jest ok. I zmiana w Cassiopei mnie ciekawi. Na pewno Cassiopeię sobie sprawdzę. I w sobie tyle. No nie jest to, jak mówiłem, duży patch, także jak to mawiam i tyle. Także dzięki za oglądanie i no, powodzenia na granie na tym patchu. Bye bye.